Tak rozmyślałem o finansach, skąd tu pieniądz wytrzasnąć? I od razu mi przyszła na myśl moja była małżonka. Gigantyczna nieruchomość. Wybrałem numer do agencji nieruchomości.
Halo? Dzień dobry, czy to jest agencja nieruchomości?
Słucham.
Przepraszam, strasznie słabo panią słyszę, naprawdę, jakby pani zechciała odrobinkę głośniej, dobrze?
Słucham pana.
Agencja, tak?
Tak.
O, dobrze. Proszę pani, Bryndza Adam z tej strony. Ja bym podał dane swoje.
Ale o co chodzi?
Już mówię, ja podaję dane, dobrze?
Ale o co chodzi?
Chodzi o to, że muszę najpierw dane swojej żony podać, a potem powiem, co mnie interesuje, no.
Ale ja nie rozumiem.
Bo to żona, no chodzi o żonę, a nie o mnie, więc
No ale co pan chce coś kupić, wynająć, bo nie wiem.
chcę wynająć.
No to po co mi pana dane żony? Proszę.
Bo to żona będzie, no.
No ale to proszę powiedzieć, co pan chce.
No wynająć chcę, znaczy ja chcę, jak to się mówi, że nie ja chcę wynająć, że wynająć, tylko wynająć, jak to wytłumaczyć? To, co ja mam, to chcę wynająć.
No dobrze, ale co, ale chwileczkę, co pan ma?
Komuś.
Co to jest?
Żonę.
No wie pan co, no jakaś dziwna sytuacja. No co pan ma do wynajęcia, mieszkanie czy dom, co to jest?
No tłumaczę, że tu chodzi o żonę, no.
Ale co o żonę, bo nie wiem.
No wynajem. To jest agencja...
Słucham.
Jeszcze raz ja, no dlaczego się pani rozłącza?
No pan chyba jest niepoważny.
Dlaczego się pani rozłącza, jak ja normalnie tłumaczę, o co chodzi, no?
No ale pan mówi, że pan chce wynająć żonę. No czy pan jest poważny człowiek?
Chcę wynająć nieruchomość.
No to pytam się, co pan chce.
Ale chodzi o żonę.
Ale po co mi jest pana żona? Proszę powiedzieć, co to jest do wynajęcia.
No przecież tłumaczę, że chodzi o nieruchomość.
Ale gdzie jest nieruchomość?
U mnie w domu.
Ale co to jest? Gdzie to jest? No.
No to jest moja żona, Małgorzata.